I mordą kurwa dyszysz. No generalnie nieprzyjemna sprawa. Naprawdę kurwa nie polecam. Przy czym bolesna jeszcze, bo ciągle naruszasz to miejsce rozcięte. Czułem się jak Darth Vader. Tak oddychałem. No i laska mi mówi, po 2 dniach to panu usuniemy. Stary, wracam na chatę. Właśnie całe gardło miałem suche, całe usta miałem suche, aż mi pękały. Jeszcze bałem się, kurwa, że się uduszę, tak znaczy bałem się, to myślę, kurwa ty, a jak żygać mi się będzie chciało na przykład i oddychać nie mogę? Albo sobie myślę, ty, a co jak będę se w nocy spał, przewrócę się na bok przez przypadek i poduszką się uduszę? <laughs> No tak sobie wkręcałem, że kurwa może lipa być. I sobie myślałem, mam nadzieję, że będę prosto kurwa spał w ten sposób, w takiej pozycji. Ja oglądałem śmierć na 1000 sposobów, ja się nie śmieję kurwa z głupich przypadków śmierci. Bo znając moje pojebane życie, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że mogę się kurwa wypierdolić, nie? W głupi sposób. Mijają 2 dni. Idę na kontrolę do jakiejś kliniki publicznej, bo tam mnie zapisali. No i ziomek na mnie patrzy. Tak patrzy się i mówi, o, bił się pan. Mówię, no biłem się. Widać. Mówię, no wiem. I co, warto było? W ogóle wszyscy mnie pytali, warto było się bić? Ręka złamana? Mówię, no warto. Warto, warto. Życie ma się jedno, zdrowie ma się jedno. Po co wy się bijecie? Ja mówię, no bo dla zabawy, bo płacą za to. Płacą. No dobra. No i wyjmuje mi tą tamponadę. Zagląda i mówi, kurwa, źle jest, panie. Źle to wygląda. Zakładamy kolejną. Przysięgam wam, 2 dni w tym to było jak tortury. Jakby kiedyś to będziecie mieli, to zrozumiecie. No na niego patrzę, mówię, kurwa, no nie. Mówię, nie zakłada pan mi tego. Co nie? Nie chcesz? To ja na własne żądanie mogę ci dać, że sobie kurwa pójdziesz teraz. Ale musisz to mieć. Ja mówię, no dobra, no jak muszę, to okej, nie? Ale tak sobie myślałem, że może jest jakaś inna opcja leczenia. Nie wiem, może prywatnie jakaś opcja jest czy coś, że jakiś opatrunek jest bardziej cywilizowany. Nie ma. Mówię, no dobra, no to pan zakłada.
I wtedy pierwszy raz poczułem, kurwa, olbrzymi ból. I ziomek mi to tak, kurwa, niezgrabnie wkładał. Zero znieczulenia, niczego. Tak mi to, kurwa, wciskał w nos, że z bólu się prawie pożygałem. Mroczki przed oczami, kurwa, miałem i ledwo co szedłem. I ziomek na mnie jeszcze patrzy i mówi: to co, pan się bije, a pana takie coś boli? Pan nie udaje. Kurwa, gdybym miał więcej energii w tamtym momencie, to bym sobie lewą rękę na nim połamał, przysięgam. Nigdy w życiu takiego bólu nie czułem, jak w momencie, w którym on mi to wpierdalał, kurwa, w nos. I jeszcze bezczelnie mi pierdolił, że udaje, nie? Naprawdę żałowałem, że nie mogę lewej ręki na nim połamać. No i obolało jak skurwysyn. Szybko idę po leki przeciwbólowe. Generalnie to z bólu mi łzy leciały. Wziąłem te leki przeciwbólowe, już było w miarę okej. No i przyjęli mnie do tego szpitala, żeby mi operację ręki zrobić.